Zobaczcie.
Dobry kochani, kupiłam sobie na Halloween.
Jakbyś się obsrała.
Ze strachu.
Wszystko nam leci, bo nie wzięliśmy sobie siatki, słuchajcie, do Action. I mamy po prostu pełno rzeczy tutaj, wiecie, w rękach.
Moon Crackers.
O. A one nam nie smakowały przecież.
Bardzo dobre. Mi smakowały.
Okej, Doritoski. A tutaj weźmiemy coś do studia, bo mamy w planach zrobić taki... Jutro wam pokażemy kociołek z rzeczami, które będziemy losować, ale to wam wytłumaczymy już jutro.
W zeszłym roku już była taka zabawa.
Tak.
To są cuksy do tego kociołu.
Dokładnie. Kolejne i kolejne. I tutaj oczywiście do oświetlania naszych rzeczy. O Jezus Maria, coś tutaj jeszcze wzięła.
Do ducha. A te chipsy. Bo Julkę przekupiliśmy i została z Nazarem, żebyśmy mogli jechać. Powiedziałam, że kupimy jej chipsy. Dla Nazara balony, bo on się trzęsie, jak je widzi. Zapach do toalety. Wiadomo.
Trójpak. A, ja już nic nie mam.
Ocet do płukania, prania.
Tak, to jest Oli ostatni po prostu hit i...
Dwa, bo rzadko jest. I uwaga, kupiłam już coś na święta do studia. Zapach do kibla świąteczny.
<laughs> Idziemy jeszcze do czego?
Do Dealza.
Do Dealza i potem do Makro jeszcze.
I do Lidla albo do Biedry. Tak? Do Makro?
No, a potem idziemy do Makro, zobaczmy, co tam mają.
Aha, ty patrz, co tu byśmy zapomnieli.
No, a jeszcze świeca. Co prawda...
Nie było nic fajnego.
No właśnie, ej, to trzeba było jechać, wiesz gdzie? Do TK Maxu, żeby była jakaś pumpkinowa.
Do Andzi?
<laughs>
Nie wiem, czy by nas było stać na świeczkę Andzi. W sensie do studia, no bo tam się pali cały czas, nie?
Ola wykupiła cały zapas po prostu Dealza z Kinder Bueno.
3 Kinder Bueno 8 zł. Jak za darmo.
Ej, w ogóle nie wiem, czy pamiętacie coś takiego, ale za mojego dzieciństwa były takie żelki w sklepikach zawsze w szkole i one były takie mega dobre.
Serio? Nie, u mnie nie było niczego takiego.
A to u mnie było. Oczywiście coś takiego, tutaj wkładamy sobie tea lighta do środka, ale nic nie było ładniejszego, więc wzięliśmy tylko to
Sztuczne oczy i takie rzeczy.
i zęby. <laughs> Coś jeszcze dla naszego małego Urwisa.
Starzy nie mogą chodzić sami na zakupy.
Tak, dokładnie. No i jeszcze piwko zero, które też wam kiedyś pokazywaliśmy na jakimś filmie. I jest przepyszne i tylko tutaj jest. No chodź.
Ona nie otworzy domu.
Nosaczu. No chodź. Julia, pochwal się, co dostałeś od mamy.
Zestaw jesienny.
Tequila i maseczka.
<laughs> Tequila i maseczka.
A my tutaj właśnie będziemy dawali,
Czadu.
zmieniali projekt dla naszego pana Sławeczka, który robi nam remont. I będziemy pisać, co nam się podoba w nim, a co nie i jakie zmiany następują.
Nie, znaczy no bardziej nie co nam się podoba, co nie, tylko po prostu jakieś takie drobne pierdoły, na które jednak się namyśliliśmy i żeby nie No, dokładnie.
Tak, i nie zdążyliśmy wykreślić z panią architekt. Proszę bardzo, tak się bawią dziewczyny wieczorkami.
Hop, siup, 4 baby, 8 dup.
Słówko. Chluśniem, bo uśniem.
Jan Sebastian Bach.
Chyba ktoś tu kiepskich oglądał.
A mi esencja została na dole.
To najwięcej witamin. Pij.
Ale chłopaki jadą. Witam was, kochani, w kolejnym już vlogu. Także słuchajcie, zaczął się nasz utęskniony, ukochany remoncik. Panowie wjechali tam po prostu z ciężkimi sprzętami i cały czas kują od wczoraj. No wygląda to bardzo ciekawie. Nie wiem, czy dzisiaj, może jutro was weźmiemy i pokażemy, co tam się zmieniło, bo po prostu zrobiła się taka przestrzeń, przez to, że nie ma tych wszystkich ścianek i innych pierdółek, że normalnie ogromne mieszkanie się zrobiło. Jest 10:30. Już byłem w sklepie, już byłem ze 3 razy tam w tym mieszkaniu, bo coś tam trzeba było ustalać cały czas. Jeszcze ma jeden pan od gazu przyjechać zaraz, no i może w końcu zjem śniadanie, bo widzicie, tutaj pan od drzwi przyjechał, no i mi przeszkodził właśnie przygotowywanie śniadanka, więc ja się zabieram za śniadanko i czekam na pana od gazu. Jak tam, mameczka? Jesteś? O, duszek jest. My już zawitaliśmy do studia i patrzcie, tutaj <laughs> przed chwilą nam przeszkodziła klientka Oli, więc nie zdążyliśmy tego zrobić między klientami, ale teraz już skończyliśmy robotę na dzisiaj i mamy wszystko przygotowane. Tutaj możecie zobaczyć, robimy teraz akcję na Halloween. Tutaj sobie potniemy takie karteczki, wrzucimy to do kociołka i każda klientka będzie sobie losowała los. I do wygrania są, nie wiem, vouchery, jakieś zniżki na tatuaże, kremiki, no i oczywiście cuksy.
Cukierek albo psikus. Muszę się ubrać, bo coś zimno.
Tak jest. Dokupiliśmy troszkę jeszcze dyń, więc po prostu jakbyśmy okradli całą farmę. Do tego wrzosiki. Mamy jakieś z zeszłego roku. Nie kupowaliśmy innych dekoracji, bo były strasznie bukieciarskie, takie syfne. Nie było nic ciekawego, więc w większości ogramy to dyniami i wrzosami, a do tego słodkości, które widzieliście już z naszych wojaży.
Mhm.
Ola już wyjada oczy, palce i szczęki po prostu.
Dobra.
Za niedługo nie będzie już nic, bo ich było mało. Tutaj przygotowaliśmy właśnie nasz kuferek i z niego będą losować.
Bo ja sobie do domu wybrałam.
Serio?
Mhm.
A, no to ci tutaj wsadziłem. A pokaż jeszcze kuferek z tymi, z losami. Co wylosujesz?
Cukierek.
Aha, a to <laughs> teraz ja.
Cukierek.
O! Voucher 5 dych.
Oddawaj, nie dostaniesz nic.
Tutaj jeszcze sporo zostało tych rzeczy, więc je schowamy i jak będą się zmniejszać ilości w naszym kuferku, to będziemy dosypywać.
Ale one, żelki...
Ale te są zajebiste. Serio, przed chwilą zjadłem taką paczuszkę.
To są kwaśne?
Tak, sweet and sour.
O, to nie, ja nie lubię.
Przepyszne.
Przyszliśmy sobie zobaczyć mieszkanko, bo już jest nasz pan Sławeczek i robi tutaj z ekipą. I patrzcie, co tutaj się dzieje. No jest po prostu mieszkanie nie do poznania w porównaniu do tego, co było wcześniej. I naprawdę, no ja jestem w ciężkim szoku. Ale patrzcie, co tu się dzieje. To jest ten pokój, który miał tą taką, nie wiem jak to nazwać, taką ażurową ściankę. I patrzcie, jak to wygląda. Tutaj okazało się, że jest wnęka pod ścianką. I tutaj będzie biuro albo pokoik dla dziecka. Zobaczymy jeszcze, jakie będzie przeznaczenie. Patrzcie w ogóle tutaj, jakie się przejście zrobiło. Odsłonił się łuczek piękny. I tutaj takie wielkie przejście. Tam też będzie trzeba odsłonić łuczek, bo też tutaj jest podobno gdzieś przykitrany albo już zepsuli go wcześniejsi fachowcy i trzeba go odnowić. A, tutaj mamy, proszę bardzo, troszeczkę ścianek. O Jezu, Maria.
No tak jest ściana.
Tutaj jest troszeczkę ścianek, bo wszystkie były takim wiecie, pustakiem, cegiełką zrobione zamiast regipsem. Właśnie tutaj się nasz pan dziwił dlaczego. I tutaj były takie drewniane legary zamiast aluminiowych profili na podwieszany sufit. Więc tak to teraz wygląda. I tutaj będzie ta nasza łazieneczka. A tutaj macie duży pokój. Oczywiście też z hałdą gruziku. Tutaj parkiecik ściągnięty, zostały deseczki. I patrzcie na to. <laughs> Jakie to się zrobiło w ogóle bycze. Pan zrobił sobie bruzdy pod instalację gazową, która ma iść tutaj właśnie do kuchni. Co myślisz?
Oglądam, oglądam.
Nieźle, co? Gdzie plan?
No i patrz, tu musiała być taka tapeta, taka, patrz.
Jaka?
Takie kwiatki, taka srebrzysta.
O ja, no, coś tutaj widać.
Ja pierniczę. Mnie ta tapeta ma z 40 lat.
Nieźle. O, patrz tutaj, jakie kwiatki są.
No.
Jak to na kamerze w ogóle widać.
Lśni.
No, patrz jak zajebiście.
To pewnie ktoś miał jakąś taką sypialnię.
Tak, chyba tak, chyba tak. O, i tutaj właśnie też jest łuczek. Nie wiem, czy go pokazywałem, ale chyba tak. No i tutaj oczywiście nasza sypialenka ukochana będzie. Jeszcze może to nie wyglądać.
Teraz w kuchni stoimy.
Tak, teraz aktualnie w kuchni.
No, jutro będzie wywóz gruzu. Nie wiem, czy Iwan mówił.
Nie, jeszcze nie mówiłem. I patrzcie w ogóle.
Ja patrz. Jakie w ogóle tutaj można skarby znaleźć.
Co? Czuję się na jakiś ten...
Jakaś gazeta.
Jak jakiś poszukiwacz skarbów. Pan Sławeczek zrobił sobie windę, którą właśnie spuszczał gruz na podwórko, żeby było łatwiej, żeby nie tyrać sobie plecków
No i chłopaków.
ani chłopaków, dokładnie.
Jezus, nie łaskotacie nos od tego pyłu unoszącego się?
Nie, ja tego nie czuję w ogóle.
To jest mnie straszne.
No.
No nieźle idzie, nieźle. Idzie jak burza, trzeba to powiedzieć.
No, taki pan Sławek to skarb, naprawdę.
Jesteśmy po prostu w niebo wzięci, zachwyceni, nie wiem co jeszcze powiedzieć, no.
Jakby ktoś z was chciał wykonawcę, to zapytamy pana Sławka, czy możemy wam dać namiary.
Czy jeszcze ma termin w ogóle?
Znaczy no i tak z terminem to się umawialiśmy rok wcześniej, nie?
Tak, tak.
Ale czy możemy dać namiary, bo jest godny polecenia i jest sprawdzony, bo robił u mojej mamy wcześniej.
Naprawdę. I dlatego się też na niego zdecydowaliśmy, nie? Bo zrobił naprawdę przepięknie. Nie?
No, jest taki fajny, konkretny i nie jest taki jak te wszystkie robole.
Kontaktowy.
Pani, kierowniczko, to się wyklepie. No i najważniejsze, wszystko się da, jak się chce, to się da.
No, dokładnie, dokładnie.
Ma pomysł, ma wizję.
Wie jak to wykonać, więc jest naprawdę no idealnie. Nie możemy narzekać.
Na razie.
Mamy nadzieję, że tak się to właśnie zakończy.
Ale w sumie to też taki trochę jest... Patrz, jak sobie konstrukcję zrobili. A co to im woda kapie?
Nie, tutaj sobie pewnie spuszczają jak chcą rączki umyć albo coś. Masz wężyk, widzisz, tam masz...
O, smart.
No. I patrzcie, przysiedź tam, Ola, chociaż troszkę widać nawet, jakie tutaj, co tutaj nam się odsłoniło. Co się tutaj dzieje na tych ścianach w ogóle, no i to wszystko trzeba ponaprawiać.
No, ale to też ci panowie mówili, że tutaj po prostu jest wszystko na wszystkim.
No, więc troszkę zabawy jeszcze mamy.
Ale ciekawe, co oni będą kłaść na te ściany, żeby to wyrównać.
Regipsy, tak.
Tak?
Płytę regipsową, o patrzcie tutaj proszę bardzo, tutaj pan Sławeczek sobie zapisuje wszystko, żeby mu nie uciekło. Tutaj mamy na przykład płyty wiórowe, ile co musi kupić. Dobra, my wracamy do Nazara, już skończyliśmy obchód i wrócimy za jakiś czas zobaczyć, co się zmieniło.
No masz. Ale ja nie umiem dmuchać.
A ty, Juleczko, co?
Stop.
Przepraszam, do przedszkola się...
Ja muszę się pisać dopiero.
Gdzie się cofnęłaś?
Dobrze.
Zerówka albo pierwsza klasa chyba coś takiego się robiło.
No i co, w końcu taki ten zeszyt kupiłaś?
No, koleżanka mi kupiła, bo wszyscy mieli takie, więc...
Serio?
O, czyli na minę ją.
Takie rzeczy się robi na trzecim roku studiów. Właśnie.
To nie wiem, ja to robiłem w podstawówce, no nie wiem.
No ja też robiłam takie w podstawówce i znowu muszę robić.
O, i cyk. Stoi sobie kontener i dzisiaj mają się uporać już z całym gruzem, który widzieliście wczoraj. Jest go troszkę, ale powiedzieli, że pójdzie szybko, więc już prosto po prostu do mieszkania. Dostaliśmy informację, że Wigilia już u góry, więc jesteśmy bardzo dobrej myśli, jak to wszystko idzie. Ostatnio mówiliśmy właśnie, że już mieszkamy od jakiegoś czasu we trójkę i pierzemy też we trójkę, żeby po prostu było no wygodniej wszystkim, nie? Że nie mamy dwóch koszy, tylko pakujemy wszystko do siebie, tylko w tym się pojawia jeden problem, że jeśli chodzi o skarpetki, to mamy po prostu co pranie memory i musimy dopasowywać to przez jakiś czas. Wyżył coraz bliżej was.
Ona cały czas rusza głową, nie wiedziała, że ona jest tu.
Tak, tak, coraz bliżej.
Wiesz, przecież nie ma tu miejsca, ty masz swoje łoże z kocem swoim.
Nawet dwa. A ona chce to. Ona chce tam, gdzie wy. Patrz, patrz, patrz jeszcze jak...
No chodź, tyle masz miejsca. Jest jej zimno.
No, na pewno zimno.
Ona była dzisiaj u doktora i miała szczepionkę.
Patrz, jak to wygląda w ogóle. Nazar śpi.
No idź tam, do dziury.
Dziewczyny leżakują.
No chodź, wchodź, no wchodź. No wciągaj, że dupsko.
Dawaj. Mały Jorkuś przyszedł się położyć.
To jest mały piesek.
Ała, o, ale mi ciepło w stópki teraz.
Chyba w nowym mieszkaniu potrzebujemy zdecydowanie większej kanapy.
A będziemy mieć mniejszą.
<laughs> Julia zbiera siły przed dzisiejszą imprezą.
Julia siedzi na miasteczko.
A my zbieramy siły przed dzisiejszą nocą.
Ja też.
Ja już się nie mogę doczekać kiełby z grilla.
Patrzcie na to. Co ty robisz, Nazarku? Co sobie wyciągnąłeś z lodówki? Twoje ulubione jedzonko, co? Chodź. Już ci robimy obiadek. To na razie chowamy. To zostawimy na śniadanko. Poczekaj, zamykamy. Dobra. O nie. Patrzcie, co się skubaniec ostatnio nauczył. Ostatnio sobie siedzimy z Olą, patrzymy się, a on nagle sam siedzi w swoim fotelu. Patrzcie, nawet sam się obraca i wchodzi. Tak? Brawo! No, poczekaj, poczekaj. Tutaj masz jedzonko, tak? Co prawda plan na obiadek był inny, bo my sobie zrobiliśmy kurczaczka na sałatkę Cezar. Tutaj jemu gotuje batata. Chłopcze, poczekaj chwilę. Ty jesteś taki głodny? Jezus Maria, dopiero co cię umyłem. Pokaż. Ale będziesz pachniał, ale będziesz pachniał. Kawusia to cię zaraz po prostu w szamie. Łosoś ostatnio króluje, więc nic dziwnego, że sobie wyciągnął go z lodówki i tak się zażera. No, plan na obiadek mieliśmy inny, co? Myszeczku. <laughs> Nie, nie, ty miałeś taki od początku. No, ty jesteś cwana bestia. A, wymyśliłem, bo dziewczyny właśnie poszły do pracy, ja jutro idę. I wymyśliliśmy, że zrobimy dziewczynom sałatkę Cezar. Już przygotowałem sobie pojemniki, teraz sobie zrobię jeszcze sos i zaniesiemy im, bo właśnie mieliśmy iść na spacer, więc stwierdziliśmy, że akurat wybierzemy się do studia. Jeszcze musimy coś tam nagrać na Instagrama, więc akurat dobrze się złożyło. Zrobimy sobie spacerek.
Dobry chyba batacik, co? No to masz jeszcze drugie danie. My już odnieśliśmy dziewczynom jedzonko, już mają i się zajadają. Niestety nic nie nagrywałem ze studia, bo byli klienci, więc nie chciałem tak, wiecie, łazić między nimi z tą kamerą. A my stwierdziliśmy, że mamy jeszcze chwilkę czasu i tutaj w pobliżu studia właśnie na plantach jest taki fajny plac zabaw. Znaczy nie wiedziałem, czy fajny, ale zawsze go widziałem, jak wracałem ze studia właśnie. I stwierdziłem, że może dzisiaj pójdziemy właśnie z Nazarem, jak mamy chwilkę, a jesteśmy akurat tutaj. I patrzcie w ogóle, jak to fajnie wygląda. On się nazywa Plantuś chyba, z tego co dobrze pamiętam. I on jest tak skryty troszkę między jakimiś murami, nie wiem co tu jest w pobliżu, ale jest bardzo fajny. Jest ładny, taki nowy. Już widzicie, wiosenna, Jezus Maria, jesienna aura tutaj nastąpiła, ale wszystko naprawdę pięknie wygląda. Te rzeczy są chyba w miarę nowe, bo tak przynajmniej wyglądają. Nazarowi się bardzo tutaj podoba wszystko. No i jest puściutko. No ale jeszcze tak jak mówię, mamy jeszcze chwilkę, bo zaraz musimy wracać do domu, bo mamy do odebrania rowery na serwisie, bo słuchajcie, od tego czasu, co je kupiliśmy, mieliśmy tam oddać je do serwisu chyba po albo 200 kilometrach, tak? Albo po miesiącu jazdy, ale niestety pan z serwisu się rozchorował i miał tam jakieś operacje, jakieś takie rzeczy i w ogóle dopiero teraz mogliśmy je oddać, więc zaraz właśnie wracamy do domu i spieszymy się po nasze rowerki. Tak? Jedziemy do domu? Musiałem mu ściągnąć już kurtkę, bo tak tutaj po prostu wariuje, że ja już nie wiem, czy on będzie chciał iść do domu. Widziałeś? Ty miałeś już spać. Patrzcie, leci sobie, w głowie się nie mieści. I dzidziuś tutaj rozłożony jak królewicz ogląda pod kocykiem.
Się załapał na bajkę.
Co?
Się załapał na bajkę.
No, zaczyna się. Zaczynają się bajeczki. No, zazdroszczę ci troszkę, że nie oglądałeś tego wszystkiego. I możesz jeszcze raz to oglądnąć.
Całkiem lubię bawić się na dworze.
A Ola tutaj stoi przed największym dylematem.
Wieśmak czy Big Mac? Jeszcze może być wieśmak podwójny.
Dzisiaj robimy sobie Dzień Dziecka i
Bo ja byłam pobrać krew i byłam dzielna i nie zemdlałam.
to wszystko dlatego. A tutaj patrzcie, Julia przyniosła nożyczki fryzjerskie i będziemy robili grzywkę, bo jutro ma imprezę.
Nie, po prostu chcę podciąć grzywkę. Nie opłaca mi się iść do fryzjera z całymi włosami.
I wymyśliła, że będzie taką, robiła sobie taką grzyweczkę do połowy czoła, taką na wprost to zrobimy.
Nie. Nie.
Taką z linijką.
Nie, nie, nie.
Dobra, co ty chcesz, koleżanka?
Poczekaj, zaraz ci powiem. Więc to albo wyjdzie bardzo dobrze, albo bardzo źle.
Masz, dodaj sobie.
Nic pomiędzy.
<laughs> Nie ma półśrodków. A Ola, ty możesz opowiedzieć historię, bo one już robiły same grzywkę kiedyś, pewnego razu.
My generalnie bardzo unikamy fryzjerów i myślimy, że same umiemy mega dobrze robić.
Później się kończy, jak się kończy.
Chodzi jak wychodzi. Potem siedzą, słuchajcie, w toalecie z zaklejonymi brwiami, bo się boją, że rozjaśnią. Tak ostatnio farbowaliśmy włosy.
Zdarzyło się, owszem.
No to Julia mnie zmusiła do obcinania grzywki sobie. Julka chciała sobie.
No, powiedziałeś, nie, no to jest mega łatwe zrobić, to bez problemu. No i robimy grzyweczkę.
A dobra, jedna strona zajebiście
Jedna strona ta, co idzie tak fajnie w tą.
Zajebiście wyszła.
A druga, jak już było trzeba w drugą stronę, to ona trzymała włosy, obcięła, puściła włosy, a włosy tak.
No ja tak. Dobra, nie jest źle, ale nie jest też dobrze.
Ja już wiedziałam, że jest źle, jak poszły tak.
Czyli jedną stronę miałaś dobrą, a drugą miałaś?
Za krótką.
No.
Po prostu.
Miała nauczkę i znowu chce grzywkę.
Ale bo teraz nie chcę aż tak krótko, bo ty strasznie podcinałaś krótko.
Bo chciałam wyrównać, bo cały czas była krzywo.
Dobra, ale...
Nie, bo chciała po prostu, żebyś jak najdłużej ją miała, nie?
Zakończyło się łzami, ale ja mówiłam cały czas, nie no, zajebiście wyglądasz.
No, ale odrosły włosy. Nie no, teraz Iwan będzie obcinał.
Więc mam nadzieję, że będzie trochę lepiej, co?
Ja też mam taką nadzieję. Jak nie, to będę w spinkach chodzić spiętymi cały czas.
Proszę zostawić stópki królewicza, dobrze?
To nawet nic z tego nie robi.
I nie przeszkadzać mu.
On Chyba usypia powoli.
On tak. No tak wygląda.
Dobra, przepraszam, nic nie robię. Chcesz wyciągnąć tą stopę? Ja też lubię mieć stopy na zewnątrz.
Oho, oho.
O, obudziłaś potworka.
Nuggetsy, 20 sztuk, 2 razy małe frytki. Sos, 2 razy słodko-kwaśny, śmietanowy. 2 razy McRoyal, 2 razy małe frytki.
Jutro będę płakać.
Wieśmak podwójny, chrupiące łódeczki z sosem, sos śmietanowy, napój Coca-Cola Zero.
Ja wziąłam ten wieśmak podwójny. Kurwa, nie wiem, czy to jest dobra. A gdzie ty idziesz?
Mac Crispy Supreme, sos śmietanowy, łódeczki, Coca-Cola Zero. Zgadza się wszystkim?
Jezus, my to wszystko zjemy?
A ty co bierzesz?
Dwa razy McRoyal.
To najpierw się wymienimy.
Dobra.
Czemu wymienimy?
Bo nie wiem, czy to dobra decyzja. Mam problem ogólnie dzisiaj z sobą.
O, dzidziusiu! On...
A tak, dobra, pijemy.
Chcesz iść bajkę oglądać i pić mleczko? No to masz.
To masz piżamę, chłopie.
Chodź. Dzisiaj jest Dzień Dziecka dla każdego.
Ale dojone jest.
No tak,
Ja już walnęłam dżemę po McDonaldzie. Patrzcie, co się dzieje.
No to tak.
Jak w slumsach jakiś fryzjer. Fryzjer w samych hawajskich gaciach, na bosaka, klient w piżamie. Ja już idę spać.
Szczerze, trochę...
Co?
Nie pamiętam, jak się to robi.
<laughs> Kurwa.
Słuchajcie, bo tu małe niedopowiedzenia było co do fryzury, bo tu fryzjer po swoje... Jak to chłop, nie? On swoje wyobrażenie.
Jezus, tępe są te nożyczki.
Jak to wygląda?
<laughs> Git
Na razie.
Zajebiście, mogę już iść spać.
wygląda.
Ja no musisz tutaj, wiesz, pilnować. Najwyżej jutro, wiesz, podetniemy więcej. Jak się wysuszy, zobaczymy, jak to wygląda.
Mhm.
Codziennie będziemy grzywkę obcinać. Proszę, jaka pozycja, tam stópki w iksiki, a tu pan w rozkroku.
Chcesz to się na kolanka?
Ty, ale prawa strona jest dużo krótsza niż lewa.
Nieprawda, co ty pierdzielisz?
Zrobię taką krótką, że jak wysuszy, to i tak odbije.
Takiego małego Azjatę?
No, że i tak odbije do góry. No, pokaż.
No zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy
Teraz wyglądasz jak Marek. Mostowiak.
wysuszeniem. Muszę to sprawdzić.
Kurwa, krótka jest, powiem ci.
Nie, no nie jest taka krótka. Ty jak mnie obcięłaś, to była krótsza.
O, dobra, to, ale to wiesz.
No. Ty ją chciałaś opierdzielić tak, że do połowy czoła chciałaś zrobić jej grzywkę.
No właśnie. Taka jesteś.
Takie dałaś tipy przed chwilą, więc ja nie chcę mówić, czy ja byłaby krótsza.
Nie no. Ale ja nie jestem fryzjerem, ja tylko mówiłam, co ja bym zrobiła.
<laughs> A potem by było. Dobra, kochani, mam dla was info. Klientka wyszła zadowolona. Dzisiaj zrobiła sobie już nową fryzurkę i wyszła ta grzywka naprawdę spoko. A ja się z wami żegnam. Kończymy tego vloga i widzimy się w kolejnym. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Pa, pa!